Jest z nami Tomasz Kasprzycki, gracz drużyny Los Pivones. Cześć, Tomek.
Witam, cześć.
Czemu dzisiaj nie zagrałeś?
No niestety kontuzja, złamany nos na ostatnim meczu, także wolałem jeden mecz odpocząć, a dać chłopakom tutaj zagrać, zwłaszcza że dzisiaj frekwencja dopisała.
Nie było żal nie zagrać w takim meczu, bo wysoka wygrana i pewnie byś coś strzelił.
A zawsze, zawsze jest żal i niedosyt, że się nie grało, ale cieszę się ze zwycięstwa drużyny, to jest najważniejsze.
Czemu ta forma wasza przyszła tak późno pod koniec sezonu?
No niestety tak wyszło. No początek sezonu był troszkę pechowy, przytrafiły się remisy. Najbardziej żałujemy tego chyba meczu z Isis, bo 3-2 zremisowaliśmy. Znaczy przegraliśmy 3-2, także mecz był na styku. No później trochę problemów kadrowych. No ale na szczęście w tej końcówce się odbiliśmy, trochę bilans bramkowy też się poprawił, punktów nałapaliśmy. Miała być czołówka, wyszedł środek, ale no przyszły sezon na pewno będzie lepiej.
Jakie plany na przyszły sezon? Czy jakieś transfery? Czy już są plany sparingowe, rozpiski treningowe?
Sparingi jak najbardziej. Wydaje nam się, że uda nam się całe wakacje przepracować taki sezon ala przygotowawczy. Wzmocnienia chyba też jakieś będą. Jeden albo dwóch nowych graczy w przyszłym sezonie, mam nadzieję, że...
I jakie cele? Awans?
No awans, to już trzeci sezon będzie, dwa takie rozgrzewkowe, no to trzeci już musi być jakiś konkretny cel.
Dziękuję, Tomek.
Dziękuję bardzo.